Tak dalej. Proszę nie mieć wątpliwości, te firmy są całkowicie poza kontrolą państwa polskiego i w związku z tym, to jest takie stare powiedzenie, prywatyzujemy zysk, ale uspołeczniamy ryzyko. Na państwa zostało zrzucone ryzyko zasypania owej dziury. Podobnie jest w bankowości. Szanowni Państwo, no nie wiem, czy Państwo wiecie, ja mówię raz jeszcze, jestem też przedsiębiorcą, ile kredyt hipoteczny jest w Belgii? W banku, który również możecie Państwo w Polsce zobaczyć, pochodzenia belgijsko-holenderskiego. Ośmiokrotnie jest niższy niż w Polsce. Dane z pierwszej ręki, bo mam szwagra mieszkającego w Belgii. Szanowni Państwo, wiecie Państwo, ile trwa wypełnienie PIT-u w Belgii? Bardzo sfiskalizowanego państwa. Pół butelki piwa. Taki dobry przelicznik. Siadłem ze swoim szwagrem i pół butelki piwa i on wypełnił PIT. Po co my mamy urzędników? Szanowni Państwo, czy urzędnicy nie powinni za nas wypełniać PIT-ów tak skomplikowanych? Ja dwa razy w życiu wypełniłem, powiedziałem, że w życiu już nigdy tego nie zrobię. To jest koszmar. Koszmar biurokracji, zabijania ludzi. Macie później Państwo 103 strony, które procedowaliśmy całkiem niedawno w Sejmie na ostatnim posiedzeniu. 103 strony, jak nie będziecie Państwo mieć znaczka na takim produkcie, nie będziecie mieć znaczka, Szanowni Państwo, dostosowującego, to zapłacicie 50 tysięcy kary. Po to, żeby Państwa zniszczyć. Czy ktoś za to bierze pieniądze? Oczywiście. No przecież targowica zawsze jest, Szanowni Państwo, za kasę. Albo za szantaże, albo za kasę. No tak jak w polityce. Jak Państwo myślicie? No przecież przehandlowano większość przedsiębiorstw. Ale proszę też między bajki włożyć te stare restytucje pod tytułem odbudujemy wielki przemysł, na przykład stoczniowy. On jest niemożliwy. Dzisiaj laik wie, że potężne statki z powodu Nord Stream 1 nie wejdą. Już. Masowce wchodzą, ale szanowni Państwo, nie mamy na to kapitału. Nas rozsprzedano. Przepraszam, spolkowano nas.
Dziękuję bardzo. Ostatnie pytanie, proszę bardzo.
Jakże jestem panu wdzięczny, panie przewodniczący, że mogę wreszcie powiedzieć coś od siebie. Otóż ja do pana posła chciałem się zwrócić z takim oto apelem, ale zanim ten apel na ręce pana posła złożę, to ja chciałem powiedzieć taką rzecz. Państwo wcześniej mówili, znaczy mówiliśmy tutaj, mówiliście państwo dużo, o wielu różnych rzeczach. Z reguły są to rzeczy, na które na poziomie gminy nie mamy większego wpływu. Ja chciałbym pozwolić sobie zaprosić Państwa do tego, byśmy zeszli na ziemię, na tą ziemię, tą gminę i żebyśmy w związku z tym z obecnością pana posła porozmawiali o tej ziemi. Otóż na samym początku wspomniałem, rozmawialiście Państwo na temat wysypiska. Ja nie jestem fanem tej ustawy, powiem szczerze, nie do końca ją znam. Rozumiem jej absurdalność. Natomiast chciałbym wyraźnie zasygnalizować, to z ust pana przewodniczącego padła tutaj taka Enuncjacja, że mamy przecież swoje wysypisko. Proszę Państwa, nasze wysypisko, żeby ocenić, to trzeba zobaczyć, a żeby wysnuć wniosek, to trzeba mieć odrobinę wyobraźni. Nasze wysypisko jest takim samym Bolkowem, jakim pan poseł tu skończył swój wywód. Jest idiotyzmem, jest katastrofą, jest postkomunistycznym przeżytkiem. Jedyne, co możemy zrobić z tym wysypiskiem, to je po prostu zrekultywować i zapomnieć o nim. Dlaczego? To na inne spotkanie. Są przemawiające za tym olbrzymie argumenty. Jest kwestia rzeki, jest kwestia siedlisk archeologicznych, mnóstwa innych spraw. Proszę sobie wyobrazić, że pierwsze osadnictwo na tych terenach 60-70 tysięcy lat temu miało miejsce właśnie na tym zakolu, gdzie jest wysypisko. Pan poseł, bo to głównie w związku z jego obecnością tutaj ten mój głos. Pan poseł mówi, że godzina i pan poseł mówi, że jest za OZE. Pan poseł mówi, że 500+ i problemy z ziemią sprawią, że przestaniemy tu mieszkać i że będziemy mieć duży problem. Otóż panie pośle, duży problem to my już mamy i ten problem nazywa się OZE. A ja chciałem panu posłowi zwrócić uwagę na jeden prosty fakt. Ilość entuzjastów OZE, zakładam, że nie są skorumpowani. Ilość entuzjastów OZE gwałtownie rośnie w miarę, jak nabywają wiedzy o tym zjawisku. I ja rozumiem, że państwa wiedza na dzień dzisiejszy jest taka, jaka jest. Każdy wie tyle, ile wie. Natomiast jeżeli pan poseł zechciałby jednak odpowiedzieć pozytywnie na nasz apel i zostać tutaj do końca, to myślę, że jakiś przyczynek do wiedzy o OZE oraz do praktyki, w jakim to OZE się tutaj rozlewa i rozprzestrzenia, pan poseł by nabrał. A dlaczego do końca? I to jest bardzo istotna rzecz, dlatego że pan przewodniczący, mówiąc o tym, że Rada w żaden sposób nie blokowała informacji dotyczących elementu OZE, jaką jest biogazownia oraz tuczarnia, pan przewodniczący skłamał. Skłamał publicznie. Skłamał, ponieważ, proszę państwa, radny Droś jakiś czas temu próbował zwołać nadzwyczajną sesję poświęconą biogazowni. Zebrał jeden głos. Jeden głos, proszę państwa. Mówię to do wszystkich państwa, również do tych państwa, którzy mają wypisane na piersi prawo, a na plecach sprawiedliwość. W przypadku próby zwołania sesji dotyczącej tuczarni Zebrał tyle samo, też jeden głos. Natomiast kłamstwo to jest po prostu niewyobrażalne, zważywszy na fakt, że dzisiaj pan radny Droś spróbował wprowadzić kwestię informacyjną dotyczącą stanu formalno-prawnego biogazowni, tego, co się dzieje na tuczarni oraz stanu formalno-prawnego tuczarni i został przegłosowany i wniosek jego został odrzucony. Reasumując, panie pośle, jeżeli chce pan się wypowiadać na temat OZE, musi pan nabyć wiedzy. Jednym ze sposobów nabycia tej wiedzy, bezcennym, jest uczestnictwo w tego typu spotkaniach, w których biorą udział ludzie, którzy przeorali to, przebrnęli przez to, a nade wszystko na podstawie bardzo konkretnego przypadku, który znają i z którym to przypadkiem chcą się podzielić. Oczywiście Rada nie chce tego słuchać, musimy czekać na wolne głosy. Będzie pan mógł się z tym zapoznać. A póki co bardzo bym prosił, panie pośle, by pan nie wspierał czegoś, co jest kompletnie pozbawione jakiejkolwiek polskiej racji stanu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za ten głos. Postaram się, no niestety znowu jest wieloetapowe to pytanie. Nie wiem, jak oceniać moją wiedzę, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii, ale gdybyśmy szli tym trybem, o którym pan mówił, to Norwegia byłaby analfabetyczna, dlatego że ma 90 prawie procent odnawialnych źródeł energii, ale oczywiście my nie jesteśmy Norwegią, to jest jasne. W czym jest problem? Oczywiście. Chciałbym się odnieść do, no bo rozumiem, że powstaje jakiś konflikt. Proszę mi jakby tutaj uwierzyć, że ja jestem do takiego rozwiązania konfliktu gotowy. Gotowy do tego, że do Państwa przyjadę w odpowiednim momencie. Rozumiem, że możemy pojechać na miejsce, gdzie biogazownia może powstać. To nie jest żaden problem dla mnie. Ja po prostu przyjadę, kiedy Państwo wskażecie mi taki termin i nie będę się zasłaniał niczym, po prostu wpiszemy się w kalendarz i działamy. Przywiozę specjalistów i jesteśmy w stanie oczywiście dyskutować. Ja bym chciał nawiązać do Pana wypowiedzi, jeśli chodzi o OZE, bo to, czy takie miejsce ma, czy ktoś procedował, czy nie procedował, to właśnie dlatego mi zależy na tym, żeby nagrywać sesję Rady Gmin, ale je udostępniać w internecie. Wtedy mamy...
Ale to my je nagrywamy i to my je udostępniamy, a nie urząd.
Okej. No dobrze by było, żeby to robił właśnie urząd, ja do tego zachęcam, bo wtedy jest to po prostu jasno, czarno na białym jest, było coś takiego procedowane. Jak ktoś się chce tam przewijać przez ten film. Natomiast ja będę bronił jednak swojego zdania tutaj i swojego wypowiedzianego wcześniej deklaracji, że nie jestem przeciwnikiem odnawialnych źródeł energii. Proszę mi wybaczyć. Szanowni Państwo, To jest naprawdę dość proste. Nie z powodów prawnych. Oczywiście możemy się zagłębiać w ten temat. Oczywiście my mamy węgiel, węglowodorową gospodarkę opartą na gazie, ale mamy zdywersyfikowaną dopiero, jak Państwo wiecie, w Świnoujściu pękł jeden ze zbiorników. Jest to fatalnie wykonane. Nie mamy wyjścia. Nie mamy wyjścia. Natomiast nie zakładałbym, bo to mi przypomina taką dyskusję. Jeśli jest pan zwolennikiem OZE, to znaczy ma pan za małą wiedzę. Szanowni Państwo, no to ja na przykład mam większą wiedzę o telefonach i nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w Państwa telefonach są pierwiastki rzadkie. Pierwiastki rzadkie eksploatuje w 80% Chińska Republika Ludowa w kopalniach, gdzie zabija się co 2 lata całą eskadrę. Czy to oznacza, że Państwo wyłączycie teraz te telefony i przestaniecie je używać, czy nie? To jest tego samego typu argument. My musimy dywersyfikować. Ja używam telefonu komórkowego, mimo że, proszę obejrzeć sobie taki fajny program, Krwawe telefony. No to są fakty. Chiny mają 80% pierwiastków rzadkich w całym świecie. Dlatego jest wojna o Antarktydę w tej chwili między Rosją a Norwegią. W czym jest problem w takim razie?
Arktykę.
Arktykę, przepraszam, tak. Na końcu wszystkich przepisów jest człowiek i jego uwikłanie. OZE nie są zagrożeniem. Zagrożeniem są decydenci, którzy, gdyby prawo było dobrze skonstruowane, gdyby je dobrze stosowali, implementowali, nie byłoby problemu. I tu możemy wymieniać OZE. Nie byłoby problemu, bo gdybyśmy 10 lat temu ustalili, że na przykład odległość wiatraka to jest na przykład 3 kilometry od zabudowy, to byśmy nie mieli tego problemu. A dlaczego ich nie ustalono i dlaczego nie ma planów zagospodarowania przestrzennego? No szanowni Państwo, no mam jedna z gmin, nie mówić jaka, no dlaczego nie ustaliła, żeby żonglować działkami? No to jest proste, jasne. Dlaczego? Bo w planach zagospodarowania coś miało być nagle przy wysypisku, później się okazało, że ktoś kupował tam działki i wysypiska tam już nie było. Dlatego zadałem pytanie w sprawie wysypiska, po pierwsze, kiedy powstało, a po drugie, kiedy była ta nagroda? Bo tu się przychylam, nie każde <laughs> wysypisko przystosowane jest oczywiście do odbioru współczesnego sortu śmieci. Bardzo przepraszam. Tak? Ze mną trzeba tak właśnie konkretnie rozmawiać. Oczywiście można uznać, że nie mam, no nie jestem specjalistą od odnawialnych.
Zapraszamy do konkretnej rozmowy.
Tak, nie jestem specjalistą od odnawialnych źródeł energii, to jest oczywiste i nie taka jest moja rola. Tak? Moją rolą jest wysłuchanie Państwa zdania na ten temat i próba pomocy Państwu poprzez specjalistę. I to takiego specjalistę, który będzie obiektywny. Może...
Kiedy?
Słucham?
Kiedy?
Szanowny panie, no to jest kwestia pewnie najbliższych 2-3 miesięcy, żebyśmy byli w stanie po prostu państwu pomóc, bo ja nie składam deklaracji pustych. Ja mogę w ciągu miesiąca przyjechać na wysypisko, na które państwo chcecie. Możemy zrobić wizję lokalną. Widzę, że to jest żaden problem chyba dla państwa, bo chcecie państwo rozwiązać problem. Możemy zobaczyć, czy ktoś zatruwa, czy nie zatruwa, czy to jest dobre, czy niedobre. Spokojnie, możemy się... Natomiast nie możemy tego zrobić dzisiaj. Nie taka rola była dzisiejszej sesji. Ja się chciałem tylko przedstawić. I mieliśmy godzinę. W tej chwili już mamy dwa czy jedno spotkanie odwołane. Ja między innymi jadę na godzinę 18, muszę być, bo mam intronię w Częstochowie, właśnie w sprawie fundacji, która będzie Państwu pomagać. Chodzi o to, żeby stworzyć narzędzia, a nie robić fundację, jak jedna z partii przy ulicy Wyszyńskiego, prywatna fundacja, która ma przy ulicy Wyszyńskiego w Częstochowie siedzibę fundacji.
Czy ja mogę coś dopowiedzieć?
Publiczny dług.
Dziękuję. Nie, niestety, teraz może ja się odniosę. Może odniosę, żeby pan poseł też słyszał. Ja wnioskuję z wypowiedzi pana Kajkowskiego, że przewodniczący kłamie dlatego, że jeden z radnych nie zdobył 4 podpisów. To jest kłamstwo przewodniczącego. No tak inaczej tutaj innych argumentów tu pan Kajkowski nie użył. Jeżeli chodzi o jasną, czytelną informację, no mieliśmy we wtorek komisję, w czwartek komisję wspólną. Tam jak najbardziej należało te wszystkie sprawy wyłuszczyć. Cisza, tabula rasa. Nikt nic nie mówi. Jeżeli chodzi o wysypisko, wiadomo, my sobie zdajemy sprawę, że zmiany mogą być tylko na gruncie ustawy, żeby ono mogło zafunkcjonować, do tego nie wracamy. Żeby można było zwołać sesję, to musi być wola 4 osób. Jeżeli takiej woli nie było, to przewodniczący kłamie. No chyba tylko za gradobicie nie jestem odpowiedzialny. Dziękuję bardzo, dziękuję panu posłowi.
Bardzo dziękuję i Szanowni Państwo, chciałem Państwu bardzo podziękować i moja drobna uwaga, bardzo Państwu wszystkim dziękuję.
Ogłaszam 5 minut przerwy.
Mam nadzieję, że nikt nie poczuł się urażony, ale nie jestem takim malowanym parlamentarzystą, który będzie świecił oczami. I ostatnia rzecz, oduczmy się wszyscy traktować samorząd w głosowaniu en bloc, czyli partyjnie. To jest bardzo niebezpieczne zjawisko, które musi się wreszcie skończyć. No i między innymi ta poprawka, nad którą popracujemy, żeby spróbować zwolnić z możliwości kandydowania osoby, które w sposób finansowy bądź podległy służbowy są podległe władzom gminy, bo jest to po prostu blokujące, tak?
Panie pośle, tutaj nie ma partii.
Nie, nie, ale znaczy ja już zauważyłem, że wiele partii, mówiąc tak brzydko, przebranżawia się, to znaczy są ciągle wszyscy niezależni, tylko nie tak do końca. Wszystkiego najlepszego, bardzo dziękuję za udzielenie mi głosu.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
5 minut przerwy.